No witam Was serdecznie. Dzisiaj krótka przejażdżka, krótki filmik o zarobkach jako kurier, jako człowiek rozwożący paczki. Na początku Wam powiem, że na YouTube jest taki kanał, nazywa się Szalony Kurier. Szalony Kurier, ale pisane przez dwa E, Kurier. I to jest chłopak, który już długo jeździ, rozwozi paczki, zna się na tym rzemieś-, rzemiośle, ma tam bardzo pojęcie, bo z tego co tam się dosłuchałem, chłopak zmieniał parę razy te firmy, wie jak to wygląda, też pokazuje jak za parę euro można kupić jakieś rzeczy w sklepie, czy na śniadanie, czy tak dalej. Opowiada ogólnie o Niemczech. Bardzo przyjemnie się go słucha, opowiem tak, nie znam go osobiście, ale przyjemnie się go słucha. Link do jego kanału wkleję do moich komentarzy na dole. Ja jako tu pier-, świeżo przyjechany do Niemiec kiedyś dostałem propozycję od Polaka oczywiście, bo jakby Polak mu nie, nie, nie wykorzystać chciał, ale no nie udało się. Dostałem taką propozycję rozwożenia paczek, ale to było tylko trasa koło Duisburga na lotnisko do Frankfurtu, czyli dwieście pięćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt kilometrów i z powrotem trzy razy w tygodniu, zawiezienie tam jakiś przesyłek i wro-, powrót trzy czy cztery razy w tygodniu. Wtedy chciał mi płacić czterysta pięćdziesiąt euro na cały miesiąc. Wyobrażacie to sobie? Jakie małe pieniądze? No ale oczywiście chciał wydymać Polaczka młodego, który chciał szybko iść do pracy, a jeszcze nic nie potrafił. To nie było ładne, no ale nie poszedłem do tej pracy. Ostatnimi dniami, to powiem wam szacunek, o, Amazon jechał po lewej. Szacunek dla tych kurierów, po pierwsze, bo jest to, nie jest to łatwa praca. Ktoś, kto lubi jeździć, lubi taki mieć kontakt z ludźmi, tu wyjść, wejść i tak dalej, to w porządku, to praca jest ok, ale jeżeli chodzi o, o mnie, ja bym takiej pracy nie chciał mieć. Oczywiście, jakbym był bez pracy, bardzo bym potrzebował pieniążków, to bym poszedł do tej pracy. Żadna praca nie jest straszna. Ale mówię, jeżeli miałbym wybór, to dla mnie, akurat dla mnie, no nie. Ale mówię, są ludzie, którzy lubią jeździć i lubią po prostu tą pracę. Rozmawiałem z paroma kurierami o ich wynagrodzeniu. To powiem wam, że wynagrodzenie w takim, w takiej firmie jak D H L, te wszystkie takie firmy znane, są mniej więcej w wysokości między tysiąc osiemset a dwa tysiące trzysta euro. Mówię o wypłacie netto. Ale to mówię o takim klasie podatkowej typu cztery lub piątka. Mówię o takich klasach podatkowych. Nie doliczam do tego takich Tringeltów czy Tipgeltów, czyli takich jak wam komuś przywieziecie paczkę, ktoś tam wam da pięć euro, dziesięć euro, dwa euro, różnie. Jak kiedyś rozwoziłem meble, to wiem i trochę się tam nanosiłem tych mebli, że najczęściej właśnie taki pieniądz do ręki za dziękuję dadzą ci biedni, niż bardziej niż bogaci.
To tak za każdym razem było. Paręnaście miesięcy tak jeździłem z tymi meblami na początku i naprawdę, jak starszej pani zanieśliśmy jakiś fotel, to dała nam dziesięć euro po pięć euro. Jak bogaczom żeśmy za-, zawieźli sofy i żeśmy targali to wszystko, to nie dostaliśmy nawet wody. A najgorszych to było, jak naprawdę zawoziłem Polakom i po polsku chciałem rozmawiać, bo słyszałem ich akcent po polsku, to oni ze mną ostro po niemiecku i tyle. No ale tak, to było moje doświadczenia. Ale jeżeli chodzi o tych kurierów, to mówię, szacunek przed świętami, tyle zamówień, oni jeżdżą od rana do wieczory, co chwilę w mieście się widać, tu takie auto, tu D H L, tu to, tu to. Ale jeżeli ktoś z Polski chce przyjechać i szuka takiej pracy, to uwierzcie mi, że takie firmy D H L i te podobne szukają ludzi do pracy. Szukają, bo jest mało ludzi do pracy, nie trzeba znać jakoś super dobrze, a nawet komunikatywnie niemieckiego, ale jakieś takie proste zwro-, zwroty typu danke, bitte, wo ist das, wo ist das, brauchen Sie das, to czy pani potrzebuje, gdzie jest to, gdzie jest to, wo ist die Straße, gdzie jest ta ulica. Choć w dobie już tych naszych nawigacji wszystkich nawet tych zwrotów w sprawie ulicy nie trzeba. No ale jakieś tam parę zwrotów i oczywiście jakoś tam uśmiech do klienta, bo niekiedy się ma złe dni, ale warto się uśmiechnąć, bo to uśmiech rodzi uśmiech i zawsze możecie dostać ten napiwek taki, nie? Zwany. Także chciałbym tylko powiedzieć, że łatwo jest tą pracę tu znaleźć. Oczywiście w czasie swojej pracy w jednej z firm zawsze można jakoś poznać innego kuriera i się popytać, czy w innej firmie nie ma przyjęć, ale zahaczyć się można. Jest bardzo prosto znaleźć taką pracę i ktoś, kto ma prawo jazdy zwykłe, kategorię B, bez problemu taką pracę znajdzie. No i jak się sprawdzi, to pewnie dostanie umowę na stałe, a potem to już leci. Także to taki króciutki film, ile można zarobić. Myślę, że to nie są małe pieniądze. Może w Polsce zarabią, zaraz usłyszę, że w Polsce na taki kurier zarabia dwanaście koła, yy, złotych. Bez problemu, to po co jechać do Niemiec? Ja wiem, ile kurierzy zarabiają w Polsce, też się dowiadywałem, bo to nie jest takie bicie pijany na tym kanale, tylko dowiaduję się tu i tam, czyli w Niemczech i w Polsce. Ja wiem, ile zarabiają, także wstrzymać się z komentarzami typu ale przecież w Polsce każdy kurier zarobi tyle samo. No chyba, że ja będę jeździł dwadzieścia cztery godziny na dobę i, y, w sobotę i w niedzielę i w święta, nie? <laughs> Także co? Króciutko, zwięźle i na temat. Pozdrawiam. Oko w dół, kciuk do góry. Subów tam nie trzeba.